Z tego faktu, że potrzebujemy rąk do pracy, że gospodarka się rozwija, nie wynika w oczywisty sposób, że mamy swój kraj zasiedlić imigrantami, a szczególnie imigrantami z jednego państwa. Chyba że chcemy wygenerować sobie duży, konkretny problem polityczny. Jeżeli chcemy, to właśnie taka droga do tego prowadzi. Wybrać jedno państwo, szczególnie takie, z którym mamy częściowo sprzeczne interesy i częściowo sprzeczną politykę historyczną, i powiedzieć: zapraszamy tutaj, wszyscy przyjeżdżajcie, rozdajemy paszporty, rozdajemy przywileje. No i to jest gotowa recepta na problemy. A jak chcemy prowadzić politykę roztropną, to trzeba zastanowić się, ile, z jakiego kierunku, na jakich warunkach, w jakim tempie i czego chcemy wymagać w zamian za wejście na nasz rynek pracy i w nasz system świadczeń społecznych. Czy ktoś w Polsce w ogóle przeprowadził taką dyskusję? Nie było na ten temat żadnej debaty w parlamencie, panie redaktorze, żadnej. Jak minister Chorąży podczas jednej z dyskusji przedstawił założenia polityki imigracyjnej rządu Morawieckiego, które polegały na tym, żeby sprowadzać jak najwięcej ludzi z różnych państw do Polski, to został odwołany za swoją prawdomówność, a strategia, którą przygotowywał polityki imigracyjnej, została do dziś ukryta.